Hej, siemka, tutaj Szybek. Właśnie sobie wbiłem na mody, żeby pograć nieco na serwerze i przyszykować się do kolejnego odcinka. Wiecie, tak mam w zwyczaju, w zwyczaju robić, ewentualnie ulepszyć jakiś system. Właśnie sobie zauważyłem, że w sumie dużo tu się działo, musiałem teraz jakoś podzielić itemy, dorobiłem lepsze skrzynki, rurki i tak dalej. I co znalazłem? Słuchajcie, się aż zaskoczyłem, znaczy przestraszyłem na początku, ale ten. O, właśnie, widzicie to? Czy wy to widzicie? Zmienili... <laughs> Zmienili teksturę, która się pokazuje tam w tle, z tej netherowej, na buźki z Nicolas, Nicolasem Cage'em. Także no tak troszeczkę, troszeczkę mnie przestraszyła twarz, która na mnie, wiecie, wyskoczyła, bo sobie na, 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 coś tu robię, patrzę, o kurczę, ktoś się na mnie patrzy, podchodzę bliżej. Pełno Nicolasów. Ehm, także no cóż, twórcy, twórca Thermal Expansion, widzę, ma poczucie humoru. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś taki... Mm, <laughs> jeszcze jakąś taką niespodziankę znajdę. No nic, dobra, nie, nie przedłużam, no. Jeżeli coś jeszcze znajdę, to dam wam znać. Tymczasem dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć. Idę dalej budować.